Witajcie w inFakt TV. Przed Wami kolejny odcinek, w którym poruszymy temat z pewnością nieoczywisty. Powiem o tym, jak dokumentować sprzedaż, na którą nie ma ani faktury, ani paragonu. Kto i kiedy wystawia faktury? No, pod tym względem zasady są proste. VAT-owcy wystawiają je zawsze, gdy nabywcą jest inna firma, a także na żądanie osób prywatnych. Natomiast zwolnieni z VAT faktury wystawiają tylko na żądanie i nieważne, kto u nich kupuje. Do tego są jeszcze paragony. Wydaje się je zawsze, gdy kupuje osoba prywatna, no chyba że firma jest zwolniona z kasy fiskalnej. Kwestia rejestracji do VAT nie ma tutaj znaczenia. Jest jednak pewien haczyk. Jak się dobrze przyjrzeć tym prostym poniekąd zasadom, to można zauważyć, że są sytuacje, których one nie przewidują, a wtedy nie wystawia się ani faktury, ani paragonu. Dzieje się tak w dwóch przypadkach. Gdy sprzedawca jest VAT-owcem i jest zwolniony z kasy fiskalnej, a nabywca to osoba prywatna, która nie żąda faktury, lub gdy sprzedawca nie jest VAT-owcem i jest zwolniony z kasy fiskalnej, a nabywca również nie żąda faktury. No, dotyczy to zarówno nabywców prywatnych, jak i przedsiębiorców. Może to brzmieć odrobinę skomplikowanie, prawda? Więc dla rozjaśnienia oczywiście prosty przykład. Początkujący lekarz, który po założeniu gabinetu tylko sporadycznie przyjmuje w nim pacjentów. No jako lekarz jest zwolniony z VAT. Do tego rzecz jasna nie przekracza rocznie 20 tysięcy złotych, więc kasy fiskalnej także może nie stosować. Sprzedaż dokumentowałby tylko fakturami, no oczywiście gdyby pacjenci o nie prosili. Ale oczywiście tego nie robią, no bo trudno sobie wyobrazić, żeby prosili lekarza o fakturę za wizytę. No i mamy opisaną sytuację. Jest to tak zwana sprzedaż bezrachunkowa. Taką sprzedaż trzeba zapisywać we własnym zakresie, a klientowi nie wręcza się żadnego dokumentu. Firma zwolniona z VAT ma więc tutaj dwie opcje. Pierwszą z nich jest wystawienie dokumentu na koniec dnia z całą sprzedażą z tego dnia, a drugą jest prowadzenie ewidencji sprzedaży i zapisywanie jej w KPIR raz na koniec miesiąca. W ewidencji nie zapisuje się danych nabywców, więc nie ma obaw, że trzeba będzie o nie pytać. Wystarczy tylko numer porządkowy, data, no i oczywiście kwota przychodu. Ta druga opcja, czyli ewidencja miesięczna, wydaje się prostsza niż dokonywanie zapisów codziennie. Poza tym można ją połączyć z uproszczoną ewidencją VAT, którą firmy zwolnione z VAT-u i tak prowadzą, żeby śledzić kwestię przekroczenia limitu dającego prawo do zwolnienia. Sprzedaż bezrachunkowa u czynnego VAT-owca to jeszcze łatwiejsza sprawa. Watowiec musi bowiem prowadzić rejestr sprzedaży VAT, w którym zapisuje każdy przychód. Wystarczy więc przenieść zapisy z tego rejestru, na które nie ma faktur lub paragonów, do KPIR. No i to wszystko, prawda, że nic trudnego? Jak widać, prowadzenie księgowości w małej firmie może być czasami zaskakująco proste, no o ile tylko zna się parę podstawowych zasad. A te zasady oczywiście można poznać, oglądając inFakt TV, do czego już teraz Was wszystkich zachęcam. Kolejne odcinki są już w drodze, zatem do zobaczenia.